Szczęść Boże. Dzisiaj zaprezentuję Wam prosty sposób, jak pokonać pewnego znanego pazia z Polski New Multi Show Onikiem. Grałem sobie, słuchajcie, turniej. No i przypadkiem wylosowało mi mnie w grupie z nim, no. I sobie myślę, czym on zagra, jakaś MK albo KW85, tak sobie myślałem, ale mamy tutaj GF-a. Mamy GF-a. Ja to na początku bitwy miałem trochę laga, ale już jadę. Tu trochę kamerą macham, to zatrzymam. Od razu pomysł taki. Jak mnie skapuje, to będzie dobrze. A jak mnie skapuje, to będą przerąbane, ale wjadę w ten krzak, żeby po prostu jej nie zebrać, żeby nie objechał. Tą tutaj, na tą miejscówkę na J8. I teraz zostałem wyspotowany, ja myślę, że on gdzieś tutaj był. A potem streama oglądałem, on tędy jechał, tutaj tędy. No i sobie cofamy się w krzaki dalej. A nasz youtuber Wotowski <clears throat> się krąży po mapie i zastanawia się, jak mnie tutaj, jak rozbić moją kampę, że tak powiem. Ja tutaj na zwykłych pociskach mam średnio penetracji 75, a uszkodzenia 890, więc jest na strzał, co <laughs> daje mi dużą przewagę, jako że AMX-13 ten tutaj z finałów Wargamingu nie ma pancerza, to jest taki komfort mam. No i co tutaj wiele mówić wam jeszcze? Mogę wam tak powiedzieć, mam taki trochę nietypowy zestaw, bo mam tutaj, jak widzicie, siatkę i oprócz siaty jeszcze dałem optykę. Dosyłacz chyba, albo wentylację, nie pamiętam teraz dokładnie. I czekamy na niego. No, bitwa już po wiele, 4,5, 4 minuty 50 sekund zostało, to jeszcze chwilę i nie będę wiedział, że mnie skapuje, ale teraz zostaję wykryty przez niego. Jak potem oglądałem strumyk, to się okazało, że on chciał tak, żebym był do niego bardziej bokiem, bo on w tym momencie stoi gdzieś tutaj, gdzieś tutaj.
Tam, w tym miejscu. No i ja myślałem, że on w ogóle jest tutaj gdzieś mi próbuje wyjechać tutaj, ale no już go mamy. Mamy go. Teraz tutaj mogę... O, i proszę. <laughs> Strzał zdjęty. 890 HP. I średnia, jak mówię, 890, czyli mogłoby mnie polosować, ale Wargaming był w mojej stronie tym razem. Myślę, że spodobało wam się taka bitwa. Pokazuje ona, no jak to... Nie trzeba być doświadczonym graczem, bo jak mówię, mam 700 tam parę WN-a, a tak, a da się pokonać takich <laughs> skillowych graczy, no. Co prawda czołg też jest stworzony do tego, żeby zabijać fioletów, bo jak wiadomo, ma on dużo, dużo taki duży damage, duży, duży, duży kaliber. No. Tu mnie to przebijał w bok, ale no <laughs> ciężko by było to wygrać ze mną po prostu. Jakby może przejechał bardziej na tył, ale to jeszcze to by pewnie go wykrył i tak. Dziękuję za uwagę. Ja jeszcze może wkleję sobie swoją reakcję, bo ja to nagrywałem, ale to się zobaczy, dobra. Zostańcie z Panem Bogiem. Cześć. Dobra, widzę go. <laughs> Zdjąłem go na hita. Dobra.
Spore opóźnienie, Wiktor.
Aha, nie, bo ona mnie wyjechała, go na hita ściągnąłem.